No TikTok, to znowu ja, Mentosik. Słuchajcie, RS5 dalej stoi. Wszyscy piszecie, że to jest moje. Nie, moi drodzy, to nie jest moje. Nie stałby tutaj mój samochód na parkingu bezczynnie, tylko bym po prostu nim nagrywał i powiedział, że to jest mój samochód. A ten samochód tutaj po prostu stoi non-stop. Nie wiem, co tu jest grane. Pisaliście mi, że ten samochód jest wymalowany, że widzieliście na poprzednich filmikach, dlatego dzisiaj pojadę do moich znajomych i udowodnię wam, że to jest inne Audi. Nie jest to Audi niebieskie, które widzieliście na filmikach. Samochód oczywiście otwarty, to się nie zmienia, <laughs> przyjeżdżam tu prawie codziennie sprawdzać. Nie zawsze mam czas nim jeździć, ale o, dzisiaj się przejedziemy. No i tak jak mówię, udowodnię wam, że to nie jest moje Audi. Pisaliście mi, żeby zostawić tu kamerkę, tylko żadna bateria nie wytrzymie całą noc. Przynajmniej nie mam takiej kamerki. I żebym coś zaznaczył na oponach, więc w sumie wziąłem ze sobą flamaster i zaznaczymy taki znaczek na dole i na oponie. I zobaczymy, czy to się przesunie, czy będzie w tym samym miejscu. Głupio się czuję brać tak czyjś samochód. Naprawdę głupio się czuję, bo nie wiem, czyj to jest. Ale jeżeli ktoś zostawia i siedzi to już tydzień, no to słuchajcie, no grzech nie skorzystać z takiego samochodu i po prostu trzeba... <laughs> Kocham to, jak ludzie widzą mnie w kasku, <laughs> jak jadę tą RS5 i po prostu się patrzą jak na głupka, co ja robię w kasku w samochodzie, nie? No muszę jakoś to odinstalować, tą moją kamerkę i zacząć normalnie jeździć, po prostu, nie wiem, ubrać kamerkę samą na głowę, bo w kasku to naprawdę <laughs> wszyscy się tak patrzą, że to jest masakra, nie? Dobra. Oczywiście tu jest legalne 78. Proszę mnie nie banować nigdzie na TikToku ani na YouTube. To jest legalne, to nie było szybko i tutaj są... A w ogóle ja jestem teraz w Niemczech. A i to było bez dynamika. A z dynamikiem to jeszcze szybciej jeździ. Ja już trochę obczaiłem to auto, kurde. Chociaż nie moje, to ja się lepiej znam niż na mojej Maździe. W sumie dobrze tak w kasku jeździć, bo jak będzie jakiś wypadek czy coś, no to ja cię szpierdolę. Ale ma to kopa, kurwa mać.
Uff, ale to samochód nie dla mnie, to dlatego takiego nigdy nie będę miał chyba, nawet jakbym miał tyle kasy, to bym sobie nigdy nie kupił, bo ja jestem za głupi na takie auto. Widzicie, no kurwa, non stop coś przygazować ten tego i nie dla mnie. Nie wiem, jak wam udowodnić, ten samochód nie jest mój. Pisaliście po VIN number, ja nie wiem, gdzie ja to mogę sprawdzić. Może kiedyś udostępnię ten VIN number, chociaż dla mnie to chyba nie będzie ok, bo na pewno ktoś to zgłosi na policję i wtedy mi wezmą ten samochód, a jak tak to sobie jeżdżę. A tak poza tym to sobie pójdę i sprawdzę, czy nie mogę przejąć sobie tego samochodu, bo skoro jest znalezione, to jest moje, tak? I powinienem sobie nim jeździć. A poza tym wszyscy mamy z tego frajdę, bo nagrywam na nim TikToki i każdy się cieszy z tego auta, nie tylko ja. Także ja myślę, że oficjalnie ten samochód może być mój. No dobra, jedź gościu, bo ja muszę skręcić, a ty mi troszkę blokujesz, kurwa, drogę. Nie puścisz? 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 Nie, nie puści, no i chuj w dupę. Jezus Maria, gościuż, Boże Święty. No byłbym rozjebał czyjeś RS. No to nieźle. I właśnie, ciekawe jakbym się rozwalił tym autem, co by wtedy było. Ja się muszę zastanowić nad tym ryzykiem tego nagrywania tym samochodem. No bo chyba nie powinienem czyimś samochodem jeździć. Myślę, że to jest taki nie do końca mądry, przemyślany sposób, wiecie? No tak może być właśnie. O, ktoś u nich jest, kurczę. To lipa. O, i proszę państwa, zobaczcie, czy to jest to RS? No chyba nie, prawda? To proszę mi przestać pisać, że to jest przerobiona audica moich znajomych, bo to jest nieprawda. Opa. To jest ich samochód. Różni się, prawda? O kurwa, psy jakieś. To jest ten samochód, co pisałem. Nero, stop. Ej! Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że teraz trochę mi bardziej wierzycie. Jak widzieliście, ten samochód niebieski nadal jest u moich znajomych i to nie jest mój samochód. Mija już tydzień czasu. Datę wam mogę pokazać na moim telefonie. Jest 4 grudnia, więc ten samochód nie jest wypożyczony, tylko to jest wszystko tydzień później się teraz dzieje, a pierwszy filmik chyba z tego, no to był ponad tydzień temu, więc to nie jest mój samochód. No ale dobra, lecimy dalej. Samochód sobie zaparkuję z powrotem. No i zrobimy sobie tak, jak mi pisaliście, żebym zaznaczył na oponie ten znaczek, prawda? Flamastrem, więc ja się na to przygotowałem. Żebym nic nie zostawił, bo jeszcze mi zajebią coś. Ale fajnie gra. Ta-na-na-na. Rock your body.
Ale jest sztosik autko, Jezus. No nie wiem, jak to przygarnąć, ale chciałbym mieć taki samochód za darmo. Dobra, słuchajcie. Flamaster jest, mam nadzieję, że będzie pisał. Więc robimy znaczek tutaj. Dobra, i tu jeszcze na tym, na ziemi. I zobaczymy. Kurde, ta muzyka za głośno gra. I zobaczymy, czy ten znaczek... Może jutro przyjadę albo, nie wiem, w następnym tygodniu. Jutro zobaczymy, czy ten znaczek jest nadal w tym samym miejscu, gdzie teraz zaparkowałem samochód. Oczywiście zgaszę. Ja uciekam do domu. Cyk. Wyłączamy. Jeszcze wam tylko odpowiem na te wszystkie pytania, bo tam różne te takie ciekawostki piszecie, że to nie mój samochód i to... Więc zaraz popatrzymy sobie. A ty non-stop USA czy do Polski uczęszczasz? Moi drodzy, mieszkam w Stanach, ale Polskę odwiedzałem, odwiedzam często. Teraz akurat rok mnie nie było, ale dawniej jeździłem co 3 miesiące do Polski i tam zostawałem jakiś miesiąc, no i później znowu do Stanów i tak sobie jeździłem w kratkę. A, o, widzicie? A to nie czasem tych twoich znajomych. No moi drodzy, dzisiaj wam już to udowodniłem i spróbuję udowodnić wam prawdę na każdym komentarzu, że to nie jest mój samochód. Ej, a przygazuj do odciny. No kurwa. W sumie można tak zrobić. Fajnie granie. Czekajcie, spróbuję jeszcze ściągnąć kask i nagrać wam, ja będę w samochodzie, a kamerka sobie będzie nagrywać z tyłu. Co, sztosik, nie? Kurwa, chodzi to ładnie. A tak to samochód się nic nie zmienia. No i co? Jestem w sumie mega ciekaw, jak to będzie jutro, jak przyjadę, czy samochód serio stoi tu non-stop. Zaznaczyłem ten znaczek i jutro się dowiemy, czy to jest w tym samym miejscu, czy nie. Porównamy sobie to na filmikach. Także mam nadzieję, że to wam pomoże też uwierzyć, że to nie jest mój samochód i że będzie w tym samym miejscu. Co ty zrobisz z tą RS5, jak na przykład nie będzie ruszane z tamtego miejsca, co je wziąłeś? Moi drodzy, nie wiem, no na razie sobie jeżdżę, nie wezmę jej do domu, bo nie chcę, żeby to było, że ukradłem. Ja sobie wypożyczam. Gdzie ty tam pracujesz, że stać cię na taką furę i motor? Moi drodzy, Dobra, nie będę ci odpowiadał. To nie jest moje. A motor jest mój, ale pracuję dla kogoś i robię meble, także no, to raczej bym się nie dorobił takiego auta. Chłopie, ty ukradłeś RS5. I mordy, ja nie ukradłem i proszę mnie złodziejem nie robić. To jest wypożyczone, okej? Od kogoś, nie wiem od kogo, ale wypożyczone. Przecież jak przyjdzie, to mu zapłacę, nie? Dorobiłeś się z TikToka. No z TikToka akurat ani grosza nie zarobiłem. Przyznaj się w końcu, że to twoje auto. Nie, do niczego się nie przyznam. Sprawdź poziom paliwa teraz i przyjedź, że za na przykład 2 dni i sprawdź, ile zostało. No to możemy tak zrobić, kurde, no to ile zostało? 230 mil i tu mam na tym baku ile? Dwie kreski ubyło. No to możemy tak zrobić, że następnym razem jak przyjadę tutaj, to też musi być tyle samo. Od bezdomnego dostał. No tak, Rydzyk dostaje od bezdomnych, ja... No w sumie ja też. <laughs> Co by było, jakby cię policja zatrzymała? Nie wiem. Powiedziałbym, że mi dało się ktoś przejechać i tyle. Ej, ale bez kitu, jak nikt jej nie weźmie, załóżmy jeszcze przez 7 dni, ty ją zabierasz. No, ja jakbym ją zabrał, to i tak wam się nie przyznam, bo to możecie mnie na pały ten podać, więc nie ma takiej opcji. O kurwa, światła się zaświeciły. Dobra, fuck. Bo to jak gościu wychodzi teraz z firmy albo coś, to będą jaja. Dobra, muszę spadać. Na razie TikTok, trzymajcie się. Oczywiście samochodu nie zamykam.